Wieści z Głogowa w sprawie Gabriela Seweryna poruszają. Co dalej ze śledztwem? dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wszystkich zaskoczyły nagłe wieści o śmierci Gabriela Seweryna. Popularny Versace z Głogowa zmarł z powodu zatrzymania krążenia. Kilka godzin przed śmiercią prowadził transmisję live w social mediach, na której ewidentnie skarżył się na opieszałość ratowników. Co dalej ze śledztwem? Oto najnowsze informacje z prokuratury. Gabriel Seweryn zyskał rozpoznawalność na cały kraj dzięki udziałowi w programie T T V Królowe Życia. W programie popularny Versace z Głogowa prezentował swoje pełne przepychu życie u boku swojego byłego partnera Rafała. Po udziale w hicie T T V Sewerynowi pozostała już tylko aktywność w mediach społecznościowych. To właśnie dzięki transmisji live w internecie, dwudziestego ósmego listopada, fani dowiedzieli się o pogarszającym się stanie zdrowia Gabriela. Podczas nagrania celebryta skarżył się na ból w klatce piersiowej i narzekał na brak działania ze strony ratowników medycznych. Co dalej ze śledztwem w sprawie Gabriela Seweryna? Nowe wieści z prokuratury. W końcu Gabriel Seweryn wylądował na S O R Szpitala Powiatowego w Głogowie, gdzie dojechał taksówką. Na oddziale mężczyźnie wykonano badanie krwi, podano płyny oraz leki. Ale niedługo potem stan pięćdziesięciosześciolatka nagle się pogorszył. Doszło do zatrzymania krążenia, a reanimacja niestety nie udała się. Ze względu na liczne kontrowersje związane ze śmiercią Versace z Głogowa prokuratura wszczęła śledztwo w tej sprawie. Przeprowadzono sekcję zwłok, która odbyła się trzydziestego listopada. Biegły nie znalazł jednak dokładnej przyczyny śmierci celebryty. Oględziny zewnętrzne wykluczyły jakiekolwiek obrażenia. Prokuratura podjęła decyzję o zleceniu badań toksykologicznych. Najnowsze wieści z prokuratury, do których dotarł dziennik Fakt, są takie, że wyników zleconych badań nadal nie ma, ale mają pojawić się lada dzień. Postępowanie trwa, czekamy na wyniki badań dodatkowych. Postępowanie toczy się w sprawie, nikomu nie postawiono zarzutów, mówi Faktowi zastępca prokuratora rejonowego w Głogowie, Marcin Knurowski, zapewniając jednocześnie, że wyniki badań toksykologicznych będą dostępne wkrótce.